Serdecznie witam Państwa, rodziców, opiekunów oraz uczniów Państwowej Szkoły Muzycznej imienia Mieczysława Karłowicza. Niniejszy filmik jest kręcony na okoliczność remontu, który w niedługim czasie będzie przechodziła nasza placówka. W związku z tym też na jakiś czas przenosimy się z naszej siedziby przy ulicy Teatralnej 16 na ulicę Graniczną 29 do siedziby Biprometu. Dzisiaj chcemy Państwu troszeczkę podpowiedzieć, zwłaszcza uczniom, tym najmłodszym, w jaki sposób bezpiecznie i szybko można dojechać do naszego nowego lokum. Osoby, które jadą z Brynowa, mogą podjechać sobie tramwajem na przystanek, który mieści się przy ulicy Teatralnej, przy teatrze. Tutaj jest wiele numerów tramwajowych, które mogą nas dowieźć do celu. Tak samo z drugiej strony, od strony Ronda, od strony Koszutki, od strony Siemianowic wysiadamy na przystanku Katowice Rynek, przechodzimy sobie na drugą stronę i idziemy w stronę Teatru Śląskiego, przechodzimy na ulicę Warszawską. Tam, kierując się, odnajdujemy kolejny przystanek tramwajowy, z którego odjeżdżamy w stronę ulicy Granicznej. Obecnie znajdujemy się przy przystanku, który mieści się przy ulicy Warszawskiej. Z tyłu za mną widać centrum handlowe Skarbek, po lewej mojej stronie jest Teatr Śląski i z tego przystanku odjeżdżamy w kierunku Granicznej 29. Właśnie dojeżdżamy do pierwszego przystanku, na którym oczywiście jeszcze nie wysiadamy. Po prawej stronie za drzewami widać kościół mariacki w Katowicach. Ruszamy i kolejny przystanek to będzie przystanek Katowice Graniczna. Tam wysiądziemy. Aktualnie znajdujemy się na przystanku Katowice ulica Graniczna. Jesteśmy po lewej stronie. Po prawej jest przystanek, na którym można wysiąść, jadąc od centrum przesiadkowego, które znajduje się na Zawodziu w Katowicach. To jest bodajże 6 przystanków tramwajowych. Wysiadamy też na przystanku, który nazywa się Katowice ulica Graniczna. Punktem orientacyjnym dla osób wysiadających z tramwaju od strony Zawodzia i centrum przesiadkowego jest hotel Senator. Teraz musimy się skierować do przejścia, które na szczęście jest przejściem opatrzonym światłami, więc przejście zwłaszcza dla młodszych osób będzie szczególnie bezpieczne. Przechodzimy na lewą stronę ulicy, gdzie znajduje się sklep o nazwie Non-Stop, czyli czynny 24 godziny na dobę. Oczywiście czekamy na zielone światło.
Przed kolejnymi światłami, nie przechodząc na drugą stronę, skręcamy w lewo. Stamtąd już prosta droga do Biprometu. Jak zapewne było widać na ujęciu, nad drogą znajduje się most, po którym czasami przejadą pociągi. Dochodzimy teraz do skrzyżowania z ulicą Krasińskiego, na którym też są światła. Przechodzimy na zielonym świetle na drugą stronę. To było ostatnie przejście i teraz już bezpiecznie przechodzimy, czy docieramy do budynku Biprometu. Po prawej stronie coraz bliżej kościół z charakterystyczną wieżą i krzyżem. Po lewej stronie mijamy budynek Centrum Usług Wspólnych w Katowicach. W miarę zbliżania się do Biprometu po prawej stronie widzimy budynek Biblioteki Śląskiej, tak bardziej w głębi, a już zupełnie naprzeciwko Biprometu budynek Centrum Handlowego Belk. Blisko, tuż właściwie przed Biprometem, znajduje się też przystanek autobusowy na ulicy Krasińskiego, tak się nazywa. Stąd odjeżdża autobus linii 910, który ma dużą częstotliwość odjazdów. Można skorzystać z niego, dojechać sobie do samego centrum Katowic i gdyby ktoś potrzebował przesiąść się na kolejny środek transportu, to można z tego skorzystać. Jak Państwo widzicie, weszłam do przejścia, które prowadzi nas na drugą stronę budynku. Kiedy przejdziemy na podwórko, na wprost widzimy łącznik pomiędzy budynkami po lewej i po prawej stronie. Kierujemy się na prawo i pierwsze drzwi po prawej stronie, białe drzwi, to są te, którymi będziemy wchodzili do naszej szkoły.
Aktualnie znajdujemy się już wewnątrz budynku B, w którym będzie się odbywała większość zajęć lekcyjnych. Zaraz po wejściu po prawej stronie zauważamy dwie windy, którymi bezpiecznie możemy dojechać na drugie, piąte i szóste piętro, bo tam właśnie będą odbywały się lekcje gry na instrumentach oraz zajęcia teoretyczne. Zatem wsiadamy do windy, wybieramy odpowiednie piętro i jedziemy na lekcję.